Nie wiem, czy macie takie osoby, że jak jesteście w ich towarzystwie, to wam IQ spada. Po prostu cofacie się w rozwoju. Normalnie wystarczy jej obecność, nie? Ja mam jedną taką osobę w swoim otoczeniu. To jest żona mojego kuzyna. I chciałem zaznaczyć, że to się nagrywa na YouTube, więc czas naprawdę, kochanie. Więc to jest żona mojego kuzyna, która jest turbo głupia. Jest mega, naprawdę. Ja ją spotykam raz w roku na Boże Narodzenie i wystarczy godzina jej pieprzenia i ja barszczem widelcem. Ja już nie wiem. Ja Wigilię kończę tak, że stoję przy choince. Jest dramat, nie? I ona się dowiedziała, że Karola jest w ciąży. I ona ma tak, Boże, Karola, a ty słuchasz w ciąży Mozarta? Ja mam tak w głowie Mozarta, kurwo, Mozarta! Kto to jest Mozart? Kumpel Chopina? O co tu chodzi? No słuchasz w ciąży Mozarta? Czy ty słuchasz w ciąży Mozarta? Trzeba słuchać Mozarta, żeby twoje dziecko było mądre. Ja mam w głowie, twoja matka była głucha, nie wiem, co się działo. No bo nikogo nie słuchała. Słuchasz Mozarta? Słuchasz Mozarta? Ja się zupełnie tego nie spodziewałem po mojej żonie. Ale moja żona mówi do niej, wiesz co, ja tak bardziej wolę posłuchać Van Gogha, wiesz? I ona, nie znam. Nie znam! Posłuchaj Mozarta.